220-metrowy Sky Tower, a z iglicą osiągnie nawet 250 metrów. W miejscu wyburzonego Poltegoru buduje jedna ze spółek Leszka Czarneckiego, jednego z 5 Polaków, którzy znaleźli się na liście 1000 najzamożniejszych ludzi na świecie. W całym kompleksie Sky Tower powstaną 844 apartamenty, a w tym niektóre typu lux. Mają kosztować nawet 6 milionów złotych, jak podały media. Nad ofertą zastanawia się Britney Spears i Salvador Dali. No dobrze, jedna z jego rzeźb. To Wrocław XXI wieku. A oto najnowocześniejszy we Wrocławiu przystanek autobusowy i tramwajowy. Rondo Reagana, zwane przez niektórych rondem Rentgena. To czteroperonowy punkt przesiadkowy, na którym jednocześnie może zatrzymać się 8 pojazdów. Wszyscy pasażerowie docelowo mają być informowani o tym, za ile przyjedzie ich tramwaj lub autobus za pomocą specjalnie zamontowanych wyświetlaczy, które mają podawać godzinę przyjazdu autobusu bądź tramwaju z dokładnością co do minuty. I trochę sztuki. Odczarowanie we wrocławskim BWA. Tematem wystawy są, no uwaga, nie będzie łatwo, formujące i deformujące mechanizmy pamięci w jej relacji do historii, świadomości zbiorowej i mitycznych reprezentacji przeszłości. O Wrocławiu, o Breslau i o sztuce. O! Tu się przynajmniej całują. To każdy rozumie na swój sposób. Ekspozycja zdjęć osób z zespołem Downa pokazała mieszkańcom Wrocławia potrzeby normalnego, wolnego od barier i zahamowań funkcjonowania tej grupy. Plenerową wystawę zatytułowaną Wrocławianie zorganizowały Dolnośląskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Zespołem Downa wraz z Fundacją Eudajmonia. 31. Międzynarodowy Turniej Dzieci do lat 15 pod nową nazwą Challenge Vratislavia. Wrocławski turniej w tym roku pobił wszelkie rekordy. Do stolicy Dolnego Śląska zjechali się reprezentanci prawie 20 krajów, w tym tak egzotycznych jak Wenezuela lub też Egipt. We wszystkich broniach, szabli, szpadzie i florecie startowało ponad 1500 uczestników. Pociąg do historii. Pierwsza w Polsce wystawa ulokowana w wagonach historycznego składu kolejowego ciągniętego przez lokomotywę parową wjechała na Wrocław nad Odrze. Ekspozycja prezentuje najważniejsze wydarzenia w powojennych losach ziem zachodnich. Historyczny i kulturowy dorobek społeczności tych terenów ukazany jest za pomocą nowoczesnych i ciekawych form, jak prezentacje multimedialne, gra komputerowa, quiz, zabytkowe eksponaty i kopia autentycznych dokumentów. A w kwietniu minął jeden rok od decyzji przyznania nam organizacji Mistrzostw Europy w piłce nożnej. W związku z tym przypominamy, nowy piłkarski stadion na Maślicach będzie wyglądał o tak.
I na koniec o prawdziwych wojownikach, którzy swoje boje toczyli wiosną we Wrocławiu. Najlepsi fajterzy z Polski i zagranicy. Głównym bohaterem był nasz wrocławski niedźwiedź. Fascynujące, ale go zniszczył.
Walka robi z ciebie wojownika. Zaciśnij pięści i oddycha.
Podczas trwania imprezy zagrali m.in.
Cios za cios, ja przysięgę za przysięgę.
Trzeci Wymiar i Kasta, a kolejna Kronika Wrocławia za miesiąc.
Coraz wyższa forma, choć to przychodzi z trudem. Wiele wyrzeczeń i przeszkód na tej drodze. By osiągnąć cel, dawaj z siebie 100%. Przeciwnika doceń, gdy Bóg daje ci talent. Na twoją stronę szczęście przechyla szale. Niespodziewane może stać się rzeczywiste. To wielki zaszczyt, gdy jesteś w czymś mistrzem. Wszystkie obawy odchodzą w niepamięć.